Halo, halo! Wasza niebieskość, ci z Polski się modlą do nas znowu. Którzy? To ci, którzy się modlili o deszcz.
O godzinie 7:30 w kaplicy sejmowej zostanie odprawiona msza święta w intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów.
O. A potem nam zawierzyli.
Elektrownię Turów. Ja, Oktawian Leśniewski, dyrektor Elektrowni Turów, stoję przed Twoim obliczem, aby zawierzyć Twemu niepokalanemu sercu Elektrownię Turów.
A teraz coś nowego chcą nam zawierzyć? Teraz się modlą, żeby dłużej jeść mięso. Co? Jak to? Dłużej chcą jeść mięso? Bo Unia chce, żeby jedli mniej mięsa, bo krowy pierdzą i dziura się powiększa. No cholerna prawda. Capi po prostu okropnie, nieraz to normalnie nie mogę chmury uchylić, bo tak wali pierdami z ziemi. Ci z Polski się modlą, żeby jeść więcej mięsa, a ci z Unii, żeby jeść mniej mięsa. Przysłali nam nawet zdjęcia, o, proszę. Dobra, połącz mnie z Buddą. Łączę. Łącz, łącz. Tak, halo? Halo? Tak, cześć, witaj. No przede wszystkim bardzo dziękuję za prezent. Na gwiazdkę dostałem tą głowę piękna. Stoi w honorowym miejscu, oczywiście tak. A co u mnie słychać? No nic, no widzisz, no nirwana od rana do wieczora. Nie przeszedłem na buddyzm, tylko zespół taki jest, rockowy, wiesz? Nirwana się nazywa, no. Słuchaj, z taką sprawą dzwonię do ciebie. Powiedz mi, ci twoi to mięsa nie jedzą, nie? No właśnie, powiedz mi, jak ty to zrobiłeś? Aha, oni wierzą, że mogą się urodzić potem jako krowa w następnym wcieleniu. A, ty, genialne, genialne. Nie, nie, u nas nie przejdzie, nie. Nasi umierają, wiesz, na chwałę Pana i po śmierci mają obiecane tylko życie wieczne. No jak to, do kiedy? No życie wieczne, <laughs> dopóki wiatr wieje, nie? Szefie, nie, nie. Co? Poczekaj, co? Życie wieczne, nie, nie wieczne. Ty słuchaj, kończę, bo mi się tutaj coś popierniczyło. Dobra, na razie. Dobra, jeszcze raz, powiedz mi. No, w Biblii tak jest napisane, że życie wieczne będzie po śmierci. Kto tą księgę przepisywał? Mojżesz. Ojżesz. Co? Przecież ja wyraźnie mówiłem życie wieczne. Wyraźnie powiedziałem. Ale wiało wtedy, może źle usłyszał. Jezus Maria. Halo?
Tato, wzywałeś mnie?
Nie! Rozłącz się, bo się muszę z Jahwe połączyć. Połącz mnie z Jahwe. Oczywiście łączę.
Cześć, Jahwe. U mnie po staremu wszystko. Słuchaj, dobra, prosto z mostu, bo mam pytania, a czas to pieniądz. Powiedz mi, jak to zrobiłeś, że twoi mięsa nie jedzą? Znaczy wieprzowiny. Bo jak to, że w Biblii napisane jest? Znaczy, ale u nas też? U nas też jest. No dobra, dziękuję ci bardzo. Dobra, dobra, na razie. Podobno u nas jest napisane, że wieprzowiny nie wolno jeść. Tak jest napisane. Jezus Maria. Halo?
Tato, wzywałeś mnie?
Nie! Pokaż mi jeszcze raz to zdjęcie. To my mamy w Biblii napisane, że wieprzowiny nie wolno jeść, a oni jedzą? Tak. A my nie możemy ich jakoś ukarać? Nie wiem, jakieś plagi egipskie na nie zrzucić albo coś? No niby możemy.
Ale my jesteśmy miłościwi, a poza tym jeden z drugim nawywija, a potem wystarczy, że się wyspowiada i my możemy mu już naskoczyć z naszymi plagami.
A, to jaki, tak? A, dobra, to w takim razie dopiszmy, że wolno jeść, ale co drugi dzień. Pisz. Pisz. Będziecie wołowinę jeść, ale tylko w dni parzyste, a w dni nieparzyste robaki spożywać będziecie. Napiszę albowiem, żeby tak bardziej po Bożemu było. No dobra, dobra, dobra. Albowiem w dni nieparzyste robaki spożywać będziecie. A jak nieparzyste wypadnie w piątek? Jeśli zaś albowiem wypadnie to w piątek, to muchy jeść możecie, ale tylko te, które nie chodziły po krowie w piątek. <laughs> Ani po koniu dopiszę jeszcze. Dobra, ani po koniu bliźniego nie chodziły swego. A szefie, a jak my to opublikujemy? Jak? No nie wiem, był Stary Testament, potem był Nowy Testament, no to teraz będzie Najnowszy Testament. No tak, to może jeszcze o tych spalinowych samochodach dopiszemy coś, bo... Co? Unia się modli, żeby zakazać produkcji spalinowych, a ci się modlą, żeby nie zakazać, no i <laughs> ja nie wiem co. Pisz, dobra, pisz. Silników spalinowych produkować zaniechacie, albowiem elektrycznymi jeździć będziecie. Nie, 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 ale ci z Polski chcą spalinowymi, nie chcą elektrycznymi. A kto ci powiedział, że oni będą jeździć elektrycznymi? Napisaliśmy, że samochodem elektrycznym jeździć będziecie. Bo jeszcze nie skończyliśmy, teraz dopisz. Albowiem polskim elektrycznym samochodem jeździć będziecie, wyprodukowanym w Górach Izerskich. Masz? Szefie, a robak? Co robak? Co z robakiem? A robaka trzeba zalać, albowiem powód zawsze się znajdzie. Już diabła w tym głowa.